Oto kolejny fragment y, przekazów Osho. Autentyczna życzliwość. Czym jest prawdziwa, autentyczna życzliwość? Pytanie, które zostało, jest bardzo złożone. Aby zrozumieć, czym jest prawdziwa, autentyczna życzliwość, będziecie potrzebowali zrozumieć kilka innych rzeczy. Pierwszą z nich jest przyjaźń. Przyjaźń to miłość bez żadnych biologicznych podtekstów. Nie jest to przyjaźń, jaką zwykle rozumiemy, wyrażana w pojęciach chłopak, boyfriend, czy dziewczyna, girlfriend. Używanie słowa przyjaciel, friend, w jakimkolwiek kontekście związanym z biologią jest czystą głupotą. To omamienie i obłęd. Jesteście wykorzystani przez biologię do celów reprodukcyjnych. Jeśli myślisz, że będąc zakochanym przeżywasz miłość, jesteś w błędzie. Jest to tylko hormonalne przyciąganie. Chemia twojego organizmu może ulec zmianie, a wtedy twoja miłość zniknie. Wystarczy zastrzyk hormonów i mężczyzna może stać się kobietą albo kobieta mężczyzną. Przyjaźń to miłość bez żadnych biologicznych powiązań. Stała się ona rzadkim zjawiskiem. W przeszłości była to wspaniała rzecz, a jednak kilka rzeczy, które były wspaniałe w przeszłości, obecnie całkowicie zniknęło. To bardzo osobliwe, że brzydkie rzeczy mają tendencję do upartości, nie odchodzą łatwo, z kolei piękne rzeczy są bardzo kruche, umierają i znikają wyjątkowo łatwo. Dzisiaj przyjaźń jest rozumiana albo w kategoriach biologicznych, albo w kategoriach ekonomicznych, albo w kategoriach socjologicznych, w kategoriach znajomości, pewnego rodzaju umowy. Tymczasem przyjaźń oznacza, że w razie potrzeby jesteś gotów poświęcić nawet samego siebie. Przyjaźń oznacza, że uczyniłeś kogoś ważniejszym od siebie. Ktoś inny stał się cenniejszy niż ty sam. To nie jest biznes, to miłość w swojej czystej postaci. Taka przyjaźń jest możliwa nawet gdy jesteś taki, jaki jesteś teraz. Nawet nieświadomi ludzie mogą nawiązywać taką przyjaźń. Lecz gdy zaczniesz stawać się bardziej świadomy swojej istoty, wtedy przyjaźń zacznie zmieniać się w życzliwość. Życzliwość ma szerszą konotację, o wiele szersze horyzonty. Przyjaźń to drobnostka w porównaniu z życzliwością. Przyjaźń może zostać zerwana. Przyjaciel może stać się wrogiem. Ta możliwość pozostaje nieodłączną częścią samego zjawiska przyjaźni. Przypomina mi się Machiavelli, udzielający wskazówek książętom świata w swoim wielkim dziele zatytułowanym Książę. Jedna z jego wskazówek brzmi: nigdy nie mów przyjacielowi niczego, czego nie mógłbyś powiedzieć wrogowi, ponieważ osoba, która dziś jest przyjacielem, jutro może stać się wrogiem.
A następna sugestia brzmi: nigdy nie mów nic przeciwko wrogowi, ponieważ wróg może jutro stać się przyjacielem, a wówczas będziesz bardzo zakłopotany. Machiavelli daje bardzo jasny wgląd. Nasza zwykła miłość może zmienić się w nienawiść. Nasza przyjaźń może stać się wrogością w każdej chwili. To jest nieświadomy stan człowieka, gdzie miłość ukrywa nienawiść tuż za swymi plecami. Gdzie nienawidzisz tej samej osoby, którą kochasz, choć nie jesteś tego świadomy. Życzliwość staje się możliwa tylko wtedy, gdy jesteś osobą prawdziwą, autentyczną i całkowicie świadomą swojej istoty. I jeśli z tej świadomości zrodzi się miłość, będzie to życzliwość. Życzliwość nigdy nie może zmienić się w swoje przeciwieństwo. Zapamiętaj to jako kryterium, że największymi wartościami w życiu są tylko te, które nie mogą zmienić się w swoje przeciwieństwo. W istocie bowiem przeciwieństwa nie istnieją. Twoje pytanie brzmi, czym jest prawdziwa, autentyczna życzliwość? Aby poczuć smak życzliwości, będziesz potrzebował głębokiej przemiany siebie. W twojej obecnej postaci życzliwość jest niczym odległa gwiazda. Możesz spojrzeć na tę odległą gwiazdę, możesz mieć jej intelektualne zrozumienie, ale pozostanie ono tylko intelektualnym zrozumieniem, a nie smakowaniem jej doświadczenia. Dopóki nie posmakujesz życzliwości w wymiarze egzystencjalnym, rozróżnienie między przyjaźnią a życzliwością będzie bardzo trudne, wręcz niemożliwe. Życzliwość jest najczystszym rodzajem miłości, jaki można sobie wyobrazić. Jest tak nieskalana, że nie można jej nawet nazwać kwiatem, a jedynie zapachem, który można poczuć i którego można doświadczyć, a którego nie można uchwycić. Ona tam jest, twoje nozdrza są nią wypełnione, cała twoja istota jest nią otoczona. Czujesz wibracje, ale nie ma sposobu, aby ją uchwycić. Doświadczenie to jest potężne i rozległe, a nasze dłonie są zbyt małe, by je objąć. Powiedziałem, że twoje pytanie jest bardzo złożone, lecz to nie z powodu pytania, ale z powodu ciebie. Nie jesteś jeszcze w momencie, w którym życzliwość może stać się doświadczeniem. Bądź prawdziwy, bądź autentyczny, a poznasz najczystszą jakość miłości. Zwyczajny zapach miłości otaczający cię zawsze. Tą najczystszą jakością miłości jest życzliwość. Przyjaźń jest skierowana do jakiejś osoby. Ktoś jest wtedy twoim przyjacielem. Pewnego razu zapytano Buddę Gautamę, czy człowiek oświecony ma przyjaciół? A on odpowiedział, nie. Pytający był zszokowany, ponieważ myślał, że człowiek oświecony powinien mieć cały świat za przyjaciela. Lecz Gautama Budda ma rację. Niezależnie od tego, czy jesteś tym zszokowany, czy nie, kiedy mówi oświecony człowiek nie ma przyjaciół, mówi, że nie może mieć przyjaciół, ponieważ nie może mieć wrogów, a obie te sytuacje występują równocześnie.
Może on mieć przyjacielskie nastawienie, ale nie trwać w przyjaźni. Życzliwość to miłość nieukierunkowana, bez adresata. Nie jest żadną umową, wypowiedzianą czy niewypowiedzianą. Nie jest skierowana od jednej osoby do drugiej. Jest skierowana od jednej osoby do całego istnienia, którego człowiek jest tylko małą częścią, ponieważ obejmuje ono drzewa, obejmuje zwierzęta, obejmuje rzeki, obejmuje góry, obejmuje gwiazdy. Wszystko jest zawarte w życzliwości. Życzliwość jest po prostu sposobem, w jaki jesteś prawdziwy i autentyczny. Zaczynasz nią promieniować, przychodzi sama z siebie. Nie musisz jej przynosić. Ktokolwiek zbliży się do ciebie, czuje tę życzliwość. Nie oznacza to, że nikt nie będzie twoim wrogiem. Jeśli chodzi o ciebie, nie będziesz niczyim wrogiem, ponieważ nie jesteś już niczyim przyjacielem. Ale twój wysoki poziom, twoja świadomość, twoja błogość, twoja cisza, twój spokój będą irytować wielu, będą drażnić wielu, sprawią, że wielu, nie zrozumiejąc cię, stanie się twoimi wrogami. W rzeczywistości oświeceni ludzie mają więcej wrogów niż nieoświeceni. Nieoświeceni mogą mieć kilku wrogów, kilku przyjaciół. Oświeceni ludzie nastawiają do siebie wrogo prawie cały świat, ponieważ ślepi nie potrafią wybaczyć człowiekowi, który ma oczy, a ignoranci nie potrafią wybaczyć temu, który wie. Nie mogą czuć miłości do człowieka, który osiągnął swoje spełnienie, ponieważ ich ego zostaje zranione. Niedawno otrzymałem cztery listy z czterech różnych amerykańskich więzień. Wszyscy ci czterej więźniowie proszą o sanyasę. Jeden z amerykańskich więźniów czytał moje książki. Ponieważ byłem w tym samym więzieniu przez jeden dzień, zainteresowało to władze. Zainteresowało więźniów, tak więc musieli zamówić moje książki. Więzień czytał te książki. Chociaż jest Amerykaninem, pisze: Osho. Czytałem twoje książki, słuchałem cię w telewizji, a kiedy byłeś w więzieniu przez jeden dzień, ja też tu byłem. Był tam przez prawie pięć lat. To było dla mnie błogie doświadczenie i nigdy nie zapomnę dnia, w którym byliśmy razem w jednej celi. To był najważniejszy dzień w moim życiu. Noszę w sobie coś, co chcę ci przekazać. Nie popełniłeś żadnego grzechu. Byłem tego absolutnie pewien w chwili, gdy cię zobaczyłem. Jednak bycie niewinnym wydaje się być większą zbrodnią niż jakakolwiek inna. A ponieważ mówiono o tobie w radiu, w telewizji, twoje książki były czytane w całym kraju, nadszedł moment, kiedy stałeś się ważniejszą postacią niż prezydent Ameryki. To właśnie zapoczątkowało cały proces niszczenia twojej komuny. Uwięzienia cię tylko po to, aby cię upokorzyć. Byłem zaskoczony, że więzień może mieć tak głęboki wgląd. Mówi, ludzie tacy jak ty są skazani na potępienie, ponieważ nawet najwięksi i najpotężniejsi ludzie wydają się pigmejami przed twoją świadomością i wysokim poziomem. To twoja wina, mówi do mnie. Gdybyś nie odniósł takiego sukcesu, zostałbyś zignorowany. Gdyby twoja wspólnota nie odniosła takich sukcesów, nikt by się tobą nie przejmował.